Yo, siemanko, z tej strony Okonik TV, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy wbijać Miss Bula oraz misję, nową postać. Ten odcinek w sumie widzicie, jak po tytule, że się nazywa. Wbiliśmy misję oraz nową postać z Alei Pucharków. Trzeci odcinek z tej serii. Brawl Stars od nowa. Okonik TV 1, 2, 3, świetny nick. <coughs> Powinniśmy... Co jest grane? Chociaż mi podaj tą piłkę, naprawdę. No co on robi, nie wiem. No co ty robisz? Co za Jezu, <laughs> te boty są takimi imbecylami, nie wierzę w to. Z kim ja gram? No co on robi? Co za imbecyl? Tu masz pustą bramkę, gościu. Odbiorę mu gola, nie? Bo on oczywiście wejdzie do bramki. Dobra, nie wbiegajmy. Niedługo nowa postać w sumie. Jeszcze dwa winy i ból. Nigdy nie przegrałem jeszcze na zadymie, to jest plus. No, więc jazda, pyk, pyk. Dobra. Lecimy dalej. Ciekawo jestem, ile wbijemy pucharków w tym roku. Może 10K na pewno. Będzie, no ta seria będzie trwała w nieskończoność, można wręcz powiedzieć. No nie, chyba stracimy pierwszego gola w historii. O, ale obrona! Straciliśmy pierwszego gola w historii. Gracz XD nam strzelił gola. Nieprawda, czemu mamy dwa kolty w teamie? Dwa kolty w teamie. Czemu oni dwa razy odpalili? Dobra, ale co to było w ogóle? Straciliśmy gola, trochę XD. Ja jestem gwiazdą gry, nie. Ale już mam nawet duży poziom. Dobra. Jeszcze jeden mamy bula. W sumie to będziemy sobie grali bulem, bo znowu będziemy mieli od zera pucharków jakby, no łatwiejszych przeciwników. I w teamie będziemy mieli chyba lepszych niż tych, co teraz mamy. Imbecylów tak zwanych. O kurde. Hu, to szczelę? Szczelę? Jest! Szczeliłem! Okonik TV 1, 2, 3. XD. Kurde. Kurde. Pyk. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I pyk. Podaj mi tą piłkę. Jezu. Na przykład już Young Gen by to podał. Yeah. Nie jest za dobry Young Gen Brawl Stars, ale lepszy niż oni, bo oni mają tą piłkę, przetrzymują ją cały czas.
Co jest? Czemu do mnie podchodzisz? No, masz tą piłkę. Jezu. Ale teraz słaby czas będziemy mieli. To już jest rozgrywka. To nie jest już takie wbijanie, że strzał i gol. Teraz już są imbecyle w naszej drużynie. No, strzelą nam gola? No jaki czas mamy słaby, że? Ile to... No ja pierdzielę. Dawajcie. Oh my god. Ten El Primo to jest po prostu gruby fiat. No dalej strzelaj to kurde jasnej. Kurde jasnej, co ja powiedziałem? Kurde jasnej, co to jest? No co jest grane? Czemu on ma 28 HP? No szczel to w końcu. Jezu, błagam. Błagam cię, typie, no szczel to czemu ulta nie używasz? Ile jest sekund już? Niemożliwe, że nie szczelimy dwóch bramek. No co się dzieje? Taka trudna droga po te 250 po nową postać. Po bóla. W końcu będę grał bólem, nie tą nitą. Już mnie Nita powoli wkurza, ona ma tak mało HP. Dobra, skończy się czas, nie wierzę w to. Skończy się czas, nie szczelimy tej bramki. No to jest niemożliwe, ja pierdzielę. Nie mów, że nam szczelą. No leć, teraz, jazda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, je. Chociaż mamy bóla teraz. W sumie i tak wygraliśmy, ale no. Ból, ból, ból. Będzie odblokowanego nowego zadania. Coś nieprawdopodobnego, mamy bóla. Już się zesrałem. Dobra. Następny cel to misja. W tym odcinku musimy to zrobić. Więc teraz bierzemy bóla i wbijamy bólem tę misję. Zostało nam jeszcze jakieś 40 chyba 4 pucharki, z tego co się nie mylę. Ból. Co jest 3 bóle w drużynie? Nieprawdopodobne. Ale od razu się bólem strzela. Nie jak nitą. Ale że 3 bóle. Ból, ból, ból. Dobra, ja zasadni. Teraz będzie gol bólem. Ból, ból, ból. Ale brameczka. Ucieszy każdego widza. Mamy to, mamy to. Niedługo 900 pucharków będziemy mogli być w klubie oczywiście. W klubie najlepszym na świecie. Okonik Team. Najlepszy klub na świecie.
Oczywiście. Niesamowity klub. Piękny, miła atmosfera. Liga klubowa coraz wyższa. Ból, ból, ból. Ból, ból, ból. Pyk. I kolejny win. Ile nam brakuje jeszcze? 272. Okej, czyli jeszcze jakieś 3 lub 4 win. I mamy misję. No, szybko to leci. 300 barków. Takie są początki gracza Brawl Stars. No, nie aż takie dobre początki jak ja, bo ja już trochę gram w tą grę. Jeszcze na innych kontach. Znaczy na innych kontach, na jednym koncie tylko miałem praktycznie. Teraz to drugie, no oczywiście pod... Żebyście mieli co oglądać. Uuu, no co jest? No gościu, imbecyl! Imbecyl tak zwany. Ja chciałem strzelić, a nie mogłem. Ile jeszcze winów? 16 pucharków. Akurat 2 winy. Znaczy, czy coś, ja z tym głupi, czy co? 20 pucharków, czyli jeszcze 3 winy, no to 4 w sumie mieliśmy zrobić, ale jeszcze 3. Dobra, nieważne. Po prostu zróbmy te winy. No co? Nie wierzę w to. Co ja zrobiłem? <laughs> Teraz moja to jest wina, nie mam na nikogo zwalić. Co ja teraz zrobiłem, to już przechodzi ludzkie pojęcie. Szu, żu, żu, że, zi, ż. Mogliśmy to teraz już wygrać, ale oczywiście nie, bo nie strzeliłem na pustą bramę. Śmieszne bardzo. Ból, ból, ból. No jak mi zabierzesz gola. No imbecyl! Zabrał mi gola! Kurde, czemu oni zabierają mi gole te boty? Oni wbiegają w to jeszcze 2 winy. Te boty zabierają gole. 2 winy. I mam misję. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Strzelaj. A nie, oczywiście. Co ten gościu zrobił? Czy boty tak strzelają? W sumie możemy się pobawić w strzelanie. Ból, ból, ból. Zobaczcie, jak się pobawimy. Bo ta jongie, komo. Ależ brameczka, nie? Wykiwani, wykiwani. Mogłem wcześniej strzelić, ale chyba teraz już mamy te bucharki. Uwaga, jeszcze nie mamy. <laughs> Więc jeszcze jeden win.
Więc spoczko. Co pa, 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 pa. Pyk, pyk i pyk. I chyba gol. I gol, gol nie ma. Gol, gol jest. <laughs> Co to było? Lewo, podaj na lewo. I teraz zobaczcie, co zrobimy. To śmieszne, śmieszne. Dobra, mamy to i 300 pucharków. Mamy. Misję, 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 misję. Oh my god, misję. Mamy tę misję, mamy to oczywiście na tym koncie nie wydajemy żadnych pieniędzy. Misję, mamy misję. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. My mamy misję, czy mam dzisiaj? Kurde no.